I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit.
<clears throat> Dobra.
Jak tutaj coś będę pokazywał, można troszeczkę...
Bliżej dać tamtego. Nie da rady?
To będę podnosił.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Dobra, siemaneczko, cześć.
Leci?
Witam was ze stanowiska u Miśka. No i chciałem się dowiedzieć jakieś twoje nowości. Pokaż mi wszystko tutaj, co, jak to wygląda, do czego są te ciężarki, do czego one służą. Chciałem, żebyś opowiedział mi i naszym widzom. Także
Wszystko, co tu mamy, już ruszamy.
dokładnie.
Więc w naszej ofercie znajdziecie ciężareczki od 20 gram do 750. Zarówno do rzutu, do wywózki. Mamy też specjalne ciężarki, ale o nich za chwilę, więc tutaj każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Ciężareczki do rzutu mamy powiedzmy w gramaturach od 20 do 160 gram. Tutaj mamy takie typowo rzutowe, mocno rozciągnięte ciężarki do ekstremalnie dalekich rzutów. Ciężarki do badania dna, począwszy od federowych do typowo karpiowych do 120 gram.
A powiedz mi, jak działają te ciężarki?
Pewnie. Przymocowujemy go do końca naszej żyłeczki, rzucamy nim bardzo daleko. On ma specjalne wypustki, które są ciągnięte pod nie i już możemy wtedy zobaczyć, czy napotykamy na dnie jakąś roślinność, czy on idzie wolniej, powiedzmy, jak jest w mule, czy napotyka jakieś przeszkody, powiedzmy, po drodze. Wiadomo, są góreczki, dołki, ten ciężareczek, że tak powiem, przy wyczuciu dobrym na wędce nam wszystko pokaże, jakie jest mniej więcej dno. Do tego można zastosować też jeszcze marker, który nam, że tak powiem, powie, jaką mamy w tym miejscu głębokość.
Głębokość.
Dokładnie.
Fajna opcja.
Mamy ciężarki w kształcie kuli, które są u nas bardzo mało popularne, ale niestety za granicą bardzo dużo osób je stosuje, bo mają bardzo skupioną masę i zacinają całą masą, powiedzmy, przy pierwszym podniesieniu.
A to też tak łowić na w miarę płaskich powierzchniach, tak? Bo na górkach to wiadomo, że to stoczyć, nie?
Na górkę on się może stoczyć, ale zazwyczaj w każdym zbiorniku występuje delikatny namułek, więc on powinien stać. Ciężarki w kształcie muszelki też mamy w gramaturach od 40 do 140 gram. Gripony mają bardzo skupioną masę, bardzo fajnie, dobrze docinają. Kolejną rzeczą, którą mamy bardzo fajną, jest to, co jest UFO. Ciężarek, który jest dedykowany do łódek zdalnie sterowanych i do wywózek. Zawsze spadnie idealnie nam na dno. Centralnie zamocowany krętlik zacina całą masą. W odróżnieniu, powiedzmy, tak <laughs> od takich ciężarków, które są, powiedzmy, podnoszone i pełna masa jest dopiero teraz, tu jest ciężarek podnoszony od razu całą masą, więc na pewno bardzo dobrze zacina.
Może pokażemy bliżej ten ciężarek? Da radę? Tak to się prezentuje, tak to wygląda.
Coś takiego. Fajne, fajne.
Tu mamy już powiedzmy ciężarki typowo pod wywózkę od 40 gram do 750, więc już naprawdę na dalekie odległości, gdy chcemy mieć bardzo dobrze napiętą żyłkę albo gdy łowimy w bardzo silnym nurcie, to są naprawdę bardzo dobre ciężareczki.
Następne.
<clears throat> Tutaj mamy ciężarek typu gruszka z gniazdem. Tu musimy chyba podejść bliżej, żeby to wszystko pokazać, jak to działa. Przy braniu ryby ciężarek jest podnoszony w miejscu, gdzie jego masa jest największa, czyli mamy pełne zacięcie ryby. Po braniu czy szarpnięciu on się wypina, schodzi z bezpiecznego klipsa i na tym holujemy rybę. Naprawdę bardzo, bardzo dobre i mega skuteczne ciężareczki. Nasza <laughs> nowość z tamtego roku, czyli ciężarki w kształcie misia, które zostały stworzone na pięciolecie firmy w 3 gramaturach. Ciężarek do odkręcania żyłki, rowkowany. Mocujemy go bezpośrednio do linki głównej, bez żadnych krętlików. Rzucamy nim. Dla tych, którzy nie chcą rzucać, można wywieźć go łódką zdalnie sterowaną, powiedzmy na 100, na 150 metrów i go zwijamy. Przy zwijaniu kołowrotkiem on nawija z lewej do prawej, czyli ta żyłka się skręca. Tu są nacięcia całkowicie odwrotnie, więc czyli jak wahadłówka przekręca się w drugą stronę, prostując nam żyłkę. Jeżeli po jednym rzucie albo po dwóch to nie pomaga, trzeba to powtórzyć aż do momentu, który będzie naprostowane. A przed Wami nowość na rok 2025, czyli ciężarki stalowe. Jesteśmy pierwszą firmą w Polsce i pewnie w Europie, która stworzyła takie ciężarki. Mamy je w gramaturach od 40 do 350 gram. Jeżeli sobie łowimy, czy powiedzmy w danym miejscu przy markerze i chcemy pod sobie posprzątać łowisko magnesem neodymowym, możemy je wyciągnąć z wody i mieć je na później.
No i to można nazwać ekologią, tak?
Tak, można nazwać ekologią. Kolejna rzecz jest taka, że stal po jakimś czasie zaczyna korodować w wodzie i tak jak czytałem, bo nie sprawdzałem, po 50 latach nie powinno być po nich śladu w wodzie.
Aha, na takiej zasadzie.
Więc też można powiedzieć, że to jest jakaś ekologia. I oczywiście nasze ciężareczki kamienne, które mamy od 40 gram do 300 plus, więc też każdy...
Powiedz mi, to są takie typowe kamienie zbierane, czy to są
Nie, to są kamienie lawowe przywożone z Grecji, tak?
lawowe? Aha.
Mają fajną porowatą strukturę, którą można zalać dipem, powiedzmy dzień czy dwa przed zasiadką.
No ja właśnie tak sprawdzałem te ciężarki, mówię, jak on to zrobił? Zalał to czymś, czy to jak to zrobione jest? A tu mówi, że to...
Tak, fajne są, porowate i one piją wodę, piją też, kamień jako kamień też się na pewno napije wody, ale jakbyśmy to zaleli jakimś dipem, atraktorem, to po prostu na pewno bardziej będzie nam tu rozmaicało nasz zestaw końcowy.
A tutaj, jeżeli byście chcieli połapać duże, duże miśki, tak to polecamy tutaj ciężareczki w kształcie miśka.
Tak.
Pomogą wam w tym na pewno. Co myślę?
No i co jeszcze? W ofercie mamy toreby na pokrowce, bo jak wiadomo, jak ciężarki, to i pokrowce.
A na ciężarki.
Mamy je w trzech rodzajach. Mniejszy, średni i duży. Więc tutaj każdy coś znajdzie dla siebie.
I dobra, i co? I myślę, że to tyle, na tyle. Dzięki jeszcze raz.
Nie ma sprawy.
Ja tutaj coś na pewno kupię, polecam, bo produkty wysokiej jakości
I produkowane w Polsce.
i produkowane w Polsce. Właśnie, to jest przede wszystkim. Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki jeszcze raz.
Trzymajcie się, hej.
Cześć.
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.